Laura mieszkała w spokojnym, zadbanym osiedlu domków jednorodzinnych na obrzeżach Wrocławia. Jej dom był skromny, ale ciepły, pełen zdjęć rodzinnych, dziecięcych rysunków na lodówce i zapachu świeżo zaparzonej kawy. Samotnie wychowywała dwóch małych synków, Kubusia i Antosia, których kochała ponad wszystko. Choć codzienność bywała trudna, Laura była zorganizowana i pełna determinacji, by zapewnić chłopcom bezpieczne dzieciństwo. Z powodu zmian w grafiku pracy w nocnej aptece, Laura stanęła przed koniecznością zatrudnienia opiekunki na wieczory. Po kilku telefonach i krótkiej rozmowie z przedstawicielem znanej agencji opiekunek, zdecydowała się na młodą kobietę imieniem Melysę. Przyszła uśmiechnięta, schludnie ubrana, z referencjami i spokojnym głosem. Laura, mimo lekkiego niepokoju związanego z pozostawieniem dzieci pod opieką obcej osoby, postanowiła dać jej szansę. W domu mieszkał też Rex, owczarek niemiecki, emerytowany pies policyjny, którego Laura adoptowała rok wcześniej z fundacji dla zwierząt pracujących w służbach. Rex był dobrze wychowany, spokojny, nigdy nie szczekał bez powodu. Od pierwszego dnia był wyjątkowo opiekuńczy wobec dzieci, trzymał się zawsze blisko nich, a jego obecność dodawała Laurze otuchy. W pierwszym wieczór, gdy Melissa miała zostać z dziećmi, Laura przygotowała wszystko: kolacja, książeczki na dobranoc, piżamki. Po krótkim pożegnaniu wyszła do pracy. Jednak ledwie zamknęły się za nią drzwi, Rex zaczął zachowywać się inaczej niż zwykle. Chodził nerwowo po korytarzu, stawał przed drzwiami pokoju chłopców i nie odchodził od nich ani na krok. Gdy Melissa próbowała wejść do środka, by Y przeczytać im bajkę, Rex stanął na drodze i zaczął warczeć, co było zupełnie nie w jego stylu. Melissa kilka razy próbowała go przegonić, ale pies był nieustępliwy. W końcu odpuściła, zamknęła się w salonie i zajęła telefonem, zostawiając dzieci samym sobie. Tego wieczoru nic dramatycznego się nie wydarzyło, ale Laura wróciła do domu i od razu zauważyła coś dziwnego. Wszystko wyglądało na pozór normalnie, dzieci spały, Melissa powiedziała, że wszystko było w porządku, ale Rex nadal był spięty. Chodził za Laurą krok w krok, warczał cicho, patrzył na drzwi wejściowe, jakby coś przeczuwał. Przez kolejne dni sytuacja się powtarzała. Za każdym razem, gdy Melissa pojawiała się w drzwiach, Rex stawał między nią a dziećmi. Warczał, czasem szczekał, uszy miał postawione, ciało spięte. Nie chciał jeść, był czujny. Laura zaczęła się niepokoić. Choć nie zauważyła żadnych nieprawidłowości w zachowaniu opiekunki, nie mogła zignorować reakcji swojego psa. Przecież przez ostatni rok Rex był jak członek rodziny, wierny, zrównoważony, a jego instynkty, wyćwiczone przez lata służby, nigdy jej nie zawiodły. Jednak prawdziwy przełom nastąpił któregoś wieczoru, gdy Laura jeszcze nie zdążyła wyjść z domu, a Melissa już przyszła. Rex natychmiast zaczął warczeć. Melissa próbowała zignorować psa, weszła do przedpokoju i rzuciła torbę na krzesło. Gdy zbliżyła się do pokoju dzieci, Rex zaskoczył wszystkich, rzucił się na nią i przewrócił ją na podłogę. Laura w panice złapała psa za o i odciągnęła, krzycząc, by się uspokoił.
Melissa leżała na ziemi, ale jej reakcja była dziwna. Nie było w niej strachu, zdziwienia ani paniki, tylko zimna obojętność. Podniosła się powoli, otrzepała płaszcz i powiedziała, że Laura jeszcze pożałuje tej decyzji. Jej głos był chłodny, pozbawiony emocji. Bez słowa więcej, wyszła z domu i zatrzasnęła drzwi. Laura, choć wciąż roztrzęsiona, zaczęła zadawać sobie pytania. Czy to możliwe, że Rex chciał ją przed czymś ostrzec? Czy naprawdę przereagował, czy raczej zareagował dokładnie tak, jak należało? Tego wieczoru długo siedziała w salonie, głaszcząc psa i słuchając jego cichego, nerwowego posapywania. W sercu zaczynała kiełkować niepewność. Może powinna była zaufać jego instynktowi wcześniej? Laura siedziała na kanapie z kubkiem herbaty w dłoniach. Rex leżał obok niej, jego łeb spoczywał na jej kolanach, a wzrok miał niespokojny. Minęło kilka dni od incydentu z Melissą, a ona wciąż nie mogła przestać o tym myśleć. Prześladowało ją pytanie, dlaczego nie zaufałam mu od razu? Zamknęła oczy i pozwoliła sobie na wspomnienie dnia, w którym po raz pierwszy zobaczyła Rexa. To było wiosną zeszłego roku. Szukała towarzysza dla dzieci, ale też kogoś, kto da jej poczucie bezpieczeństwa. Trafiła do fundacji zajmującej się psami, które zakończyły służbę w policji. Pracownik wskazał jej Rexa, starszego owczarka niemieckiego, który przez większość życia pracował jako pies patrolowy. Jego spojrzenie było czujne, ale łagodne. Nie szczekał, nie rzucał się, tylko patrzył na nią, jakby już wiedział, że zostaną rodziną. Pamiętała dokładnie ten dzień, Kubuś wybiegł na ulicę za piłką, nie zważając na nadjeżdżający samochód. Zanim zdążyła krzyknąć, Rex rzucił się do przodu i zepchnął chłopca na trawnik. Kierowca zahamował w ostatniej chwili, a Laura upadła na kolana, obejmując syna i psa. To był pierwszy raz, kiedy poczuła, że ma w domu kogoś, komu może ufać bezgranicznie. Wróciła myślami do teraźniejszości i spojrzała na Rexa. Wiedziałeś, prawda? Powiedziała cicho. Pies poruszył uszami, jakby ją rozumiał. Jego lojalność była niezachwiana. Każdego dnia od incydentu z Melissą wykazywał napięcie, szczególnie gdy natykał się na coś, co do niej należało: rękawiczkę, szalik, drobne przedmioty, które jeszcze nie zostały uprzątnięte. Wąchał je długo, potem zaczynał szczekać, jakby chciał coś przekazać. Laura zaczęła dostrzegać te sygnały. Z każdym dniem Laura coraz bardziej ufała swojemu psu. Po tym, co się wydarzyło, nie była już w stanie ignorować jego zachowania. Przestała tłumaczyć sobie, że przesadza. Głos rozsądku mówił jedno, ale serce, instynkt coś zupełnie innego. Zaczęła obserwować, jak Rex reaguje na różne sytuacje. Stał się nie tylko obrońcą, ale też doradcą.
Znał jej dzieci lepiej niż ktokolwiek inny, potrafił wyczuć ich nastrój, przewidzieć ich potrzeby. Wieczorami, gdy dzieci już spały, Laura często siadała z Rexem na tarasie. Milczeli razem, ale nie było to nie milczenie, raczej pełne porozumienia. Zrobiłeś dla nas więcej, niż mogłam sobie wyobrazić, powiedziała kiedyś, a Rex tylko westchnął cicho, kładąc głowę na jej stopach. Ich więź pogłębiła się do tego stopnia, że Laura zaczęła zastanawiać się, czy to możliwe, by zwierzę tak głęboko rozumiało człowieka. Ale z każdym dniem miała coraz mniej wątpliwości. Intuicja Rexa była niepodważalna. Z czasem zaczęła zastanawiać się, kim naprawdę była Melissa? Co takiego skrywała, że nawet pies nie był w stanie jej znieść? Laura nie potrafiła dłużej żyć z tą niewiedzą. Musiała dowiedzieć się prawdy. Tego samego wieczoru, gdy dzieci zasnęły, usiadła przy komputerze i wpisała w wyszukiwarkę nazwisko, które Melissa podała w formularzu agencji. Po godzinie poszukiwań nie znalazła niczego wiarygodnego. Postanowiła zadzwonić do agencji i zapytać o szczegóły, choćby nazwisko panieńskie, datę urodzenia, cokolwiek. Kobieta z agencji obiecała oddzwonić. W tym czasie Rex kręcił się nerwowo po mieszkaniu. Przystanął przy komodzie, gdzie Laura zostawiła portfel Melissy, zapomniała go w pośpiechu, gdy została wyrzucona. Pies zaczął szczekać, drapać szufladę. Laura podeszła i otworzyła ją. W środku, oprócz portfela, znajdowała się mała fiolka z nieopisanym proszkiem. Serce Laury zabiło mocniej. Spojrzała na Rexa, który patrzył na nią intensywnie, jakby błagał, teraz mnie posłuchaj. Teraz zrób to, czego nie zrobiłaś wcześniej. Laura długo wpatrywała się w fiolkę z proszkiem. Nie było na niej żadnej etykiety, żadnej informacji, ale już sam jej wygląd wywoływał niepokój. Co Melissa chciała z tym zrobić? I dlaczego zostawiła to akurat w szufladzie, do której dzieci mogłyby mieć dostęp? Jeszcze tej samej nocy Laura podjęła decyzję, że nie może dłużej ignorować intuicji nie swojej, ale Rexa. Przypomniała sobie, że po przeprowadzce, kilka miesięcy temu, zamontowała w domu kilka miniaturowych kamer monitorujących. Nie były to profesjonalne urządzenia, raczej zabezpieczenie na wszelki wypadek, które do tej pory traktowała jak zbędny wydatek. Nigdy wcześniej nie zaglądała do nagrań, aż do teraz. Siedziała przed laptopem, przeglądając godziny materiałów. Początkowo wszystko wydawało się normalne, dzieci bawiące się, Melissa krzątająca się po domu. Ale po pewnym czasie obrazek zmienił się. Zobaczyła, jak opiekunka zamyka drzwi do pokoju dzieci, przekręca klucz i zostawia chłopców samych na długi czas. Innego wieczoru krzyki.
Nie było widać dokładnie, co się dzieje, ale słychać było przerażony płacz Antosia i szorstki, zimny ton Melissy. Najgorsze jednak nadeszło później. Na jednym z nagrań kobieta trzymała w ręku fiolkę tę samą, którą Laura znalazła i usiłowała dodać coś do kubka z herbatą dla dzieci. Wtedy Rex, jak błyskawica, wszedł do kuchni i zaszczekał głośno. Melissa zareagowała złością, rzuciła kubek do zlewu i zniknęła z kadru. Laura czuła, jak ogarnia ją fala wstydu i przerażenia. Jak mogła nie zauważyć, że coś jest nie tak? Jak mogła postawić normalność i logikę ponad instynkt własnego psa? Wiedziała jedno, nie może tego zostawić. Musi działać. Dla dzieci. Dla siebie. I dla Rexa, który przez cały czas próbował ją ostrzec. Następnego dnia Laura udała się na komisariat z pendrive M, na którym zgrała wszystkie nagrania. Początkowo policjant prowadzący rozmowę wydawał się sceptyczny, opiekunka, brak wcześniejszych skarg, wszystko wyglądało na nieporozumienie. Ale gdy obejrzał materiał i zobaczył, jak Melissa traktuje dzieci, ton jego głosu się zmienił. Kilka godzin później Laura otrzymała telefon z informacją, że dane podane przez Melissę w agencji były fałszywe. Jej prawdziwe nazwisko figurowało w bazie danych jako poszukiwanej w innym województwie kobiety, podejrzanej o znęcanie się nad dziećmi w poprzednim miejscu zatrudnienia. Tamtejsze śledztwo zostało umorzone z braku dowodów, a kobieta po prostu zniknęła. Teraz jednak, dzięki materiałom dostarczonym przez Laurę i dzięki zachowaniu Rexa, sprawa mogła zostać otwarta na nowo. To był moment, w którym Laura poczuła ulgę, ale też gniew. Gdyby nie jej pies, nie miałaby nawet świadomości, że jej dzieci były w niebezpieczeństwie. Gdyby nie jego nieustępliwość, może zbagatelizowałaby wszystko i pozwoliła Melissie wrócić. Tego wieczoru zadzwoniła do agencji, która poleciła kobietę. Powiedziała im, co się stało. Ich szefowa zaniemówiła. Sprawdzili akta, wszystko wyglądało legalnie. Fałszywe dokumenty, podstawione referencje, numer powszechny elektroniczny system ewidencji ludności należący do zupełnie innej osoby. Melissa była mistrzynią kamuflażu. Ale największy zwrot akcji miał dopiero nadejść. Podczas dalszego dochodzenia okazało się, że Melissa była również wymieniona jako świadek w sprawie zaginięcia czteroletniego chłopca w województwie podlaskim. Tam też pracowała jako opiekunka i choć nigdy jej nie oskarżono, jej zniknięcie zbiegło się w czasie z tragedią. Śledztwo zostało wtedy zawieszone z powodu braku tropów. Teraz, dzięki Rexowi i nagraniom z monitoringu, śledczy mieli szansę na nowo przyjrzeć się tamtej sprawie. Policja nie kryła podziwu dla zachowania Rexa. Funkcjonariusz, który sam pracował kiedyś z psami służbowymi, powiedział Laurze, że to nie był zwykły pies, to był pies, który nadal służy, nawet na emeryturze.
W oczach Laury Rex urósł do rangi bohatera. Nie tylko ochronił dzieci, ale uratował inne, być może przed podobnym losem. Wieść o zatrzymaniu Melissy rozeszła się szybko. Policja, opierając się na dowodach dostarczonych przez Laurę, wystawiła nakaz aresztowania. Kobieta próbowała uciec, zmieniła fryzurę, wynajęła pokój pod fałszywym nazwiskiem w małym pensjonacie niedaleko granicy z Czechami. Ale była już obserwowana. Zatrzymano ją, zanim zdążyła się przemieścić dalej. Przy niej znaleziono nowe dokumenty, leki o nieznanym składzie i spis kontaktów, wśród nich nazwiska innych rodzin, u których wcześniej pracowała. Kiedy Laura odebrała telefon z informacją, że Melissa została schwytana, poczuła ulgę, ale i dziwne wyczerpanie. Trzymała w ramionach Rexa, który wciąż był czujny, jakby czekał na ostateczne potwierdzenie, że niebezpieczeństwo naprawdę minęło. Gdy usłyszała, że kobieta przyznała się do stosowania środków uspokajających wobec dzieci i że może być powiązana z zaginięciem chłopca sprzed dwóch lat, łzy same napłynęły jej do oczu. Dla Laury zaczęła się inna codzienność. Niełatwa, ale spokojniejsza. Przez pierwsze dni po aresztowaniu dzieci były niespokojne. Budziły się w nocy, pytały o Rexa, trzymały się go blisko. Pies nie opuszczał ich ani na krok. Spał w drzwiach ich pokoju, reagował na każdy dźwięk. A potem, z dnia na dzień, chłopcy zaczęli znowu się śmiać. Budzili się wypoczęci, biegali po domu, bawili się w berka z psem. Dom powoli odzyskiwał swoje ciepło. Lokalne media zainteresowały się sprawą. Jedna z dziennikarek napisała artykuł o bohaterskim psie z Wrocławia, który uratował dzieci przed możliwą tragedią. Do domu Laury zaczęły przychodzić listy z podziękowaniami, propozycje adopcji dla innych psów służbowych i nawet zaproszenie do telewizji śniadaniowej. Laura nie szukała rozgłosu, ale zgodziła się na jeden wywiad, żeby opowiedzieć o Reksie i przypomnieć ludziom, że warto ufać instynktom zwierząt. Na pytanie, czy nie boi się znów komuś zaufać, odpowiedziała krótko. Boję się bardziej nie słuchać, niż ufać. Wieczorem, kiedy dzieci spały, a światła w domu były już przygaszone, Laura siedziała z Rexem na dywanie. W dłoni trzymała zdjęcie sprzed kilku miesięcy, chłopcy na trawie, Rex pomiędzy nimi, z wywieszonym językiem i szczęśliwym spojrzeniem. Patrzyła na nie długo, w ciszy, czując, jak opada z niej napięcie. Gdyby nie ty, szepnęła. Nie wiem, co by się z nami stało. W głowie Laury pojawiały się różne myśli. Przez wiele lat ufała ludziom, bo wydawało się, że tak trzeba. Wierzyła w dokumenty, referencje, w to, co się dobrze prezentuje. Tymczasem to właśnie pies, istota, która nie mówi, nie składa obietnic, nie potrafi manipulować, stał się jej najwierniejszym sprzymierzeńcem. Zrozumiała coś, co wcześniej było tylko niejasnym przeczuciem, że zwierzęta, szczególnie te, które przeszły wiele i wciąż pozostały dobre, mają w sobie coś, czego często brakuje ludziom, czystą lojalność, bezwarunkowe oddanie, intuicję, której nie da się sfałszować. Rex stał się nie tylko psem rodzinnym.
Był symbolem, przypomnieniem, że czasem to, co wydaje się tylko zwierzęciem,